Ha, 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 witam cię, witam Łukaszu.
Trzeba. Witam, witam.
Szalom!
Szczęść Boże, Bolesławie, witam, witam.
Szalom! Dawnośmy się nie widzieli.
Dawno się nie widzieliśmy, tematów dużo. Tak.
Myśmy nie nagrywali co nieco, może.
Tak, tak, bo kanał stoi, to trzeba coś nowego wrzucić, pokazać ludziom.
No właśnie, właśnie. Słuchaj, przychodzę dzisiaj do ciebie, wiesz, z takim tematem, wiesz, w projekcie gorącym, którym jest u nas w kraju.
Czym? No.
A i nie tylko w kraju, bo w całej Europie, no mamy, prawda, Paryż mamy, Olimpiadę, prawda, i otwarcie, tak.
No. Otwarcie wspaniałe, nowoczesne.
O, tak, z tym pedalstwem całym i z tym, prawda, różnego rodzaju,
Znaczy jakież pedalstwo, no Bolesławie, no jaki ty język?
z różnego rodzaju.
Ty bądź nowoczesny, bądź otwarty, przyjazny.
No, jestem otwarty i uważam, że to jest zboczenie. O, już to wszystko, co było pokazane w Paryżu, to jest bardzo ładne, kolorowe zboczenie. Ale chodzi mi, muszę ci powiedzieć, tak po głowie, wiesz, temat, wiesz, mowy nienawiści oczywiście, no bo u nas w kraju najbardziej mnie to interesuje.
Mhm.
No interesują mnie sprawy oczywiście te, które się dzieją przez tego naszego, prawda, ministra ustanowione Bodnara, rzeźnika rzeczywiście praw, bo to żaden człowiek, który broni praw obywatelskich. Chodzi mi o rugowanie kościoła, twojego kościoła oczywiście, no kościoła, no tak, no kościoła, no tak, katolickiego, usuwanie krzyży, zabronienie na przykład dzwonienia dzwonami na msze czy na święta, no bo to wszystko wkracza, to wszystko jest, prawda?
No oczywiście. Usuwanie krzyży, tak? Z instytucji publicznych rugowanie. Tak. Dzwonami. No tak, tak, tak. Rozłam państwa od kościoła jednym słowem.
Tak, no ale wracajmy do tej mowy nienawiści, bo, prawda, powiedziałem pedały i różne zboczeńca, no to można już mnie chyba będzie oskarżyć z jakiegoś artykułu, może 220, może 217, może o, prawda, o naruszeniu, prawda, homofobii, o różnego rodzaju, prawda, no tak, no tak, nie, no tak, tak.
Tak. No jeszcze mamy takie cuda jak cancel culture, wiesz, to kancelowanie, kultura usuwania, kancelowania.
No ale w każdym razie ja jako prawda, Polak należący do Żydów, do starozakonnych, do grupy starozakonnych, bardzo ubolewam, muszę ci powiedzieć, nad tym faktem, że tak się dzieje, że Kościół katolicki jest tak poniżany, tak jest opluwany. Bo no obie religie nasze, no wspólnie, zresztą nie tylko, bo i przecież islam, no wszyscy jesteśmy równi wobec Boga, mamy jednego Boga.
I tutaj takie właśnie wycinanie, takie opiłowywanie katolików na przykład.
No bo to już takie brutalne opiłowanie
No tak, to do czego doszło, prawda, w naszym kraju, no jest obrzydliwe i generalnie rzecz biorąc musimy tego bronić. Musimy bronić księży, którzy są, prawda, w aresztach.
W aresztach.
Musimy bronić księży, którzy są w kościołach, prawda, bici, którzy są rugowani ze swoich obowiązków, które dla ludzi,
Za głoszenie czegoś, co jest niezgodne z doktryną obecną.
no tak, ale dla ludzi religijnych, dla czy to Żydzi, czy to katolicy, no to jest to bardzo, bardzo przykre, że no tak, że dożyliśmy do takiego stanu.
No. Krzywdzące, bolesne.
No i oczywiście zastanawiam się i należy się zastanawiać, a gdzie jest wolność, gdzie jest tolerancja? Tyle oni o tym mówią.
Tak się krzyczy, tak.
Tak, tak się krzyczy, że to prawda, człowiek powinien być tolerancyjny, otwarty na wszystkie inne, prawda, no, odmienności nawet, tak?
Otwarty, tak. Odmienności wszelkiego rodzaju, tak.
No a jednak to powinno dotyczyć wszystkich rodzajów wyznań, wszystkich ludzi, wszystkich, tak, dotyczących, prawda, grup społecznych, indywidualnych, no bo na przykład określenie, no powiedzmy, że to, co się dzieje na stadionach, prawda, że to jest hejt, że to jest przeciwko, zabronienie, teraz wsadzanie niedługo będzie do więzienia, no, takich ludzi, którzy jak my jedziemy na mecz, na przykład Legii, siedzimy pod takim, prawda, ładnym banerem, z taką, tak, oprawą kibicowską, która mówi no o czym?
Wszystkich dziedzin życia publicznego. Tak. No tak, tak. Tak, z taką oprawą kibicowską.
No mówi o tym, że boimy się, no bo się boimy tych muzułmanów.
No ale mamy prawo, się bać, no bo
No tak, no boimy się tych nowych muzułmanów, nowych naszych, no, sąsiadów, obywateli.
sąsiadów. Też może to takie no niedobre słowo, sąsiedzi.
No tak, no sąsiedzi właśnie, no sąsiedzi to już mieliśmy opracowywane przez, prawda, rabina Siudrycha i, prawda, i z kolei księdza, tak, i pana Grossa, księdza, prawda, tego Lemańskiego, tak.
Tak. Tak. I pana Grossa, tak. Lemańskiego.
No to tutaj jest z sąsiadami jest jakby osobny temat, ale to masz rację, to też jest wspólne, bo to jest to, o czym dzisiaj mówimy, prawda, że no ci nowi sąsiedzi przyjdą, będą nas po prostu niszczyć, no bo to, co widać, co się dzieje dzisiaj w Europie, prawda, to, co się dzieje dzisiaj na świecie z tymi właśnie nowymi trendami, nie wiem, niemalże religijnymi. No to jest obrzydliwe, to jest obrzydliwe. No i musimy wspólnie bronić, prawda, właśnie no choćby tego krzyża,
Zresztą tak. Czy Gwiazdy Dawida, którą masz?
Joszuły z Nazaretu zresztą, no bo przecież mamy Jezusa Chrystusa, to nasz brat, to był Żydem, był naszym bratem, był Joszuą z Nazaretu, który właśnie chodził i nawoływał do dobroci, do prawda, tak, do pojednania właśnie.
Do pojednania.
Czy, prawda, no właśnie do tej tolerancji, do tej wolności, prawda, w której każdy człowiek powinien mieć tak swoje miejsce, no właśnie, zachowywał równość.
Zachowywał równość
A więc to wszystko, ten atak, prawda, dzisiaj ze strony Urzędu Państwa Polskiego, no i ze strony choćby, no właśnie to, co powiedziałem, Francja otwarcie i ze strony Unii Europejskiej, która po prostu, no
Unii Europejskiej, która jest bardzo napastliwa w tym temacie momentami.
tak, to jest obrzydliwe. No dobrze, że my się możemy zgodzić, że rozumiemy tę sprawę. No i nie możemy się zgadzać na jakieś tam nowe prawa, nowe artykuły pana Bodnara, czy tam, nie wiem, artykuł powiedzmy 212 o zniesławieniu. Jest tak szerokim artykułem, że co to znaczy zniesławienie? No zniesławienie to co? To nie jest, jak się mówi, że Kościół jest B, że Kościół jest zły. No to nie jest zniesławieniem. No, także to są okropne sprawy, za co można wsadzać do więzienia.
To jest, widzisz, tutaj, Bolesławie, jak ja to obserwuję ze swojej perspektywy, to mamy do czynienia z polityką podwójnych standardów jednak, tak?
Tak. No tak, właśnie.
Jednej stronie wolno, za to drugiej stronie w ogóle nic nie wolno, no, albo praktycznie.
No tak, tak, no.
No więc.
No tak, no to, że Żydom wolno, no to wiadomo, że dlaczego, no bo przecież wiadomo, że rządzą światem i tutaj <laughs> nie od dzisiaj tu nie ulega żadnej wątpliwości, że prawda, taki, prawda, pan Lauder, czy taki ten Soros, tak, dzisiaj z jego synem Sorosem, prawda.
No i nie od dzisiaj. Soros, czy jakieś tam inne te... Tak.
Zresztą chyba musimy nagrać drugi film chyba, wiesz, taki o tym, no dlaczego, no co, tytuł już jest tam w zasadzie wymyślony w mojej głowie, nie w twojej, bo chodzi o to, żebyś ty nie poszedł siedzieć, no.
Tak, ale to może nie zdradzajmy jeszcze. A może? A co? Ty to już jest. No tak.
I mnie niech wsadzą, ja się nie boję.
Ale mnie niech tak.
Tak. To jaki ten tytuł był?
No w Bolesławie, no jak to był tytuł? No kino antysemickie, no.
Tak, musimy chyba założyć takie właśnie kino antysemickie.
A jakie...
Także następny film to, moi drodzy, Moi drodzy, którzy nas będziecie oglądać, to prawda, będziecie komentować, to no a na razie popierajcie rzeczywiście Kościół, popierajcie ludzi Kościoła, popierajcie ludzi, którzy po prostu są przeciwni temu atakowi na nas wszystkich, na ludzi, no czy choćby tak jak tam, jak to było z tym redaktorem, prawda?
No tak. Oglądać, komentować, no. Tak. Babiarzem, tak, no.
O, no.
Wypowiedział się ostatnio i już wyleciał, no.
No a redaktor Babiarz, no co takiego powiedział złego, no? No to jest w ogóle szalone, no. On nie może on powiedzieć, że, prawda, porównać tego filmu, piosenki Johna Lennona, prawda, tytuł ten Imagine, wyobraź sobie.
Piosenki Johna Lennona, tak. Imagine, wyobraź sobie, tak. Wyobraźmy sobie, że nie ma jednej ziemi, religii, własności prywatnej.
No tak, no tak, ale on to śpiewał w latach, prawda, 70., gdzie to była moda, że prawda, hipisi walczyli z komunizmem, walczyli, tak, z Wietnamem.
70., no. Hipisi i tak dalej. Walczyli z Wietnamem przede wszystkim, tak, no bo ruchy antywojenne, tak.
To dotyczyło czegoś innego, a dziś, prawda, powróciła ta komuna. Powrócili właśnie, kto rządzi? No przecież kto to są ci ludzie w Unii Europejskiej? Kto to są ci ludzie, prawda, oprócz tego, że złodzieje, no to już w ogóle, no to złodziejstwo na każdym kroku.
No to
Także, a niszczenie właśnie tego dobra, tego, które dostaliśmy od religii, w sumie od trzech religii, prawda, monoteistycznych, od judaizmu, od chrześcijaństwu i od islamu, no to nie może być wymazywane, to nie może być, prawda, niszczone, tak, kasowane, no.
tak. Kasowane, tak. Ja tak, Bolesław, patrzę na to wszystko i zastanawiam się, no bo dzisiaj walczymy w cudzysłowie z chrześcijaństwem, tak? No ale nie wiadomo, czy za chwilę nie będziemy walczyć z judaizmem, z muzułmanami, no bo już historia pokazała niejednokrotnie, że nie poprzestaliśmy tylko na jednym, tak?
No tak, tak. Oczywiście, że tak, że tak, każda walka z religią, każda walka z narodem, każda walka, prawda, może przynieść likwidację, tak jak już był Holokaust, tak jak, prawda, były inne nieszczęścia przez wszystkie wieki od zarania, od, prawda.
Tak. Poza tym tak jeszcze jak powiedziałeś, ta walka z narodem, to tutaj mi przyszła na myśl właśnie, że podstawowym zarzewiem walki z narodem jest usunięcie jego religii, tożsamości narodowej, symboli różnego rodzaju.
No właśnie tak, no właśnie, no tak. To, o czym mówimy.
Tak samo jak z symbolami powstańczymi, przepraszam, że tutaj tak skaczę, że tutaj w Warszawie nie za bardzo można, ale wchodząc na strony internetowe Polonii na całym świecie, gdzieś to powstanie jest czczone, pamięć o bohaterach również, więc
To, o czym mówimy. Tak, tak. Tak, tak. No tak, a te właśnie i dlatego ci dzisiejsi rządzący, ci, prawda, od rządu Tuska, który otwarci tak na świat i tak dalej, no właśnie, z serduszkami na klapie, no to oni właśnie dyskredytują, prawda, innych ludzi,
ci otwarci, tak, z serduszkami na klapach.
No oni po prostu w ten nienawistny sposób, czy choćby do kościoła, tak, do ataku na Kościół katolicki, czy do, prawda, innych spraw, które mamy.
Na ataku na podstawowe wartości, tak.
No tak, no to jest powrót tych komunistów, tych złych ludzi, którzy niestety doszli od Tuska do władzy i rządzą.
Przede wszystkim.
No dobrze, to może na dzisiaj, Łukaszu, kończymy, tak?
Na dzisiaj poprzestaniemy, tak.
Życzymy Państwu dobrego oglądania, no i naszykujcie się na, prawda, na następny film, tak jak już żeśmy wymienili, tytuł jego będzie, tak jest, kino antysemickie, może to w następnym numerze.
Tak, na następny film, który już niebawem. Tak. Kino antysemickie. Tak.
Żegnamy Państwa, dziękujemy za uwagę.
Życzymy miłego weekendu i do zobaczenia.
Tak, i nie dajmy się, i po prostu nie dajmy się, nie poddajmy się temu naciskowi tych złych ludzi. Bądźmy tak jak choćby redaktor, który ostatnio, prawda, redaktor Babiarz, nie bał się, tak, wyleci to wyleci, tak, tak.
Redaktor Babiarz, tak. Który nie bał się powiedzieć tego, co myśli.
Ale trzeba mówić prawdę.
Raz Dabru emet, właśnie chciałem powiedzieć, reasumując, Dabru emet.
Dabru emet. Tak. Dabru emet jest napisane wyraźnie w Biblii, czy to naszej, waszej, nie ma znaczenia. Mówcie prawdę, no ludzie.
Wszystkie religie opierają się na prawdzie, tak?
Oczywiście, że tak, na Dabru emet. No a więc mówcie prawdę, Dabru emet, shalom.
Walczcie, mówcie prawdzie, tak.
<laughs> Shalom, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Bądźcie zdrowi. No, szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże, Bolesławie.
Tak jest. No cześć.
Trzymaj się.
Miło mi, do zobaczonka.
Również miło.
No hej.